Jeżeli pies boi się burzy, to zwykle ten lęk jest ogromny. Trzęsie się cały, próbuje się gdzieś schować, zwykle w łazience, ale czasem próbuje się nawet wciskać do jakichś szafek. Większość próbuje po prostu zniknąć, ale niektóre wpadają w taką histerię, że stają się niebezpieczne dla siebie i dla otoczenia. Problem z przepracowaniem tego lęku jest taki, że jeżeli nie jesteś Zeusem, to ciężko treningowo takie grzmoty wytworzyć, a jeśli już się same pojawią, to zwykle ten bodziec jest tak silny, że nie ma mowy o jakimkolwiek treningu, pies jest w trybie walki o przetrwanie i jedyne, co można zrobić, to jakoś mu w tym pomóc. Ja z Czakiem próbowałem kilka rzeczy i skończyło się na tym, że po prostu brałem książkę, byłem przy nim i czekaliśmy, aż ta burza się skończy razem. Nie miałem wątpliwości, że ucisk uspokaja, jest to dosyć dobrze zbadane, są maszyny uciskowe dla krów, myślę, że kołdra obciążeniowa dla ludzi działa podobnie, ale wydawało mi się, że ta szmata w postaci kamizelki antystresowej będzie po prostu za słaba, że to będzie mizianie, a nie żaden ucisk i ma to tyle sensu, co obroża lawendowa. Nie wygląda się w tym najlepiej, ale testowaliśmy ją przez 5 burz i to nie jest tak, że pies w ogóle się nie stresuje, ale ja u Czakiego widzę dużą różnicę. Przede wszystkim jest w stanie być gdzieś indziej niż w łazience, co wcześniej się nie zdarzało, po prostu tam czmychał. Mniej się trzęsie, interesuje się tym, co będzie na obiad, jest z nim jakiś kontakt. Widać, że znosi to wszystko lepiej. Dużo szybciej dochodzi też do siebie. Wcześniej przez parę godzin po burzy nie chciał wychodzić na dwór, a teraz, jak już nie ma tych największych grzmotów, to funkcjonuje w miarę normalnie. Jeżeli ktoś ma psiaka z podobnymi problemami, to myślę, że warto spróbować.